Autorka właśnie bloga Biologia z Blondynką, gdzie dzieli się pomysłami na lekcje przyrodnicze i wychowawcze. Należy do społeczności grupy Superbelfrów, autorka ogólnopolskich projektów EkoSzkoła, który też w tym roku będzie kontynuowany, Klasowa Wigilia bez plastiku, Tydzień Uczniowskiej Supermocy i wiele innych mocy, którymi nie chcemy Państwa zasypywać od razu. Już teraz zapraszamy do nas Asię Gadomską.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dziękuję pięknie za zaproszenie na dzisiejsze spotkanie. Jest mi niezmiernie miło, że mogę spotkać się tutaj dzisiaj razem z Państwem w Progresowni na moim takim krótkim wystąpieniu, chociaż temat na pewno jest bardzo szeroki, ale postaram się chociaż w skrócie Państwu chwileczkę opowiedzieć coś na temat mózgu i zarządzania sobą w czasie. Nazywam się Joanna Gadomska i to, co Państwo słyszeli, jestem biolożką w Zespole Szkół Ekonomiczno-Usługowych w Żychlinie. Od kilku lat prowadzę również moją stronę o nazwie Biologia z Blondynką, gdzie dzielę się pomysłami na lekcje biologii, przyrody, ale również i lekcje wychowawcze. No i dzisiaj właśnie ten temat, który się tutaj u mnie pojawił, mózg, uczniowie, zarządzanie sobą w czasie, jest między innymi też taką odezwą moją w kierunku nauczycieli, którzy bardzo często gdzieś pisali na różnych nauczycielskich grupach, co zrobić i co zaproponować na pierwszej lekcji z jakiegokolwiek przedmiotu, o czym rozmawiać z uczniami, czy przedstawiać tylko i wyłącznie przedmiotowy system oceniania, czy być może już powinniśmy przejść do konkretnych lekcji z danego przedmiotu. Ja się bardzo cieszę, że tutaj dzisiaj mogę Państwu przedstawić taką moją jedną propozycję, co warto i o czym warto z uczniami porozmawiać na pierwszej lekcji. Oczywiście mózg jest ważny, to nasze narzędzie, to nasze miejsce pracy w szkole z naszymi uczniami. No i powinniśmy się skupić właśnie na tym naszym mózgu. I proponuję, żeby właśnie oczywiście na tej pierwszej lekcji powiedzieć uczniom o tym przedmiotowym systemie oceniania, ale nie całą lekcję, bo nie on jest też tutaj najważniejszy, żeby nie przechodzić również od razu do pierwszego tematu, ale można z uczniami porozmawiać między innymi o tym, w jaki sposób ten mózg pracuje, w jaki sposób ten mózg się uczy, żeby właśnie ta nauka przez te kolejne miesiące naszej wspólnej edukacyjnej podróży przebiegała jak najlepiej i jak najefektywniej.
Czemu dzisiejszy temat, który tutaj zaproponowałam, zarządzanie z sobą czas, w czasie się pojawia? Dlatego, że w ubiegłym roku prowadziłam szereg lekcji w całej Polsce, gdzie zapraszali mnie nauczyciele z wielu różnych szkół, i szkół podstawowych, i szkół średnich, żeby poopowiadać uczniom właśnie, jak ten mózg się uczy i co zrobić, żeby lepiej, szybciej i sprawniej ten nasz mózg się uczył. No i jednym z zadań między innymi było to, że rozmawialiśmy między, między sobą o różnych pożeraczach czasu. I co się okazywało, że uczniowie tych pożeraczy czasu po prostu mają bardzo dużo. Tutaj jest przygotowana mapa myśli, jakie są pożeracze czasu uczniów. Ta mapa myśli została stworzona właśnie w oparciu o to, co wypracowali uczniowie pewnego liceum w Krakowie. Więc proponuję, żebyśmy porozmawiali z uczniami właśnie o tych naszych pożeraczach czasu. Co zabiera im bardzo dużo czasu, na co ten czas tracą. Pewnie, że są tutaj takie rzeczy, pewne elementy wymienione, które Państwo powiedzą, być może dla kogoś nie są pożeraczem czasu. Można tutaj miło i efektywnie spędzić swój czas, ale to są, to jest zdanie uczniów. W związku z czym zostało tutaj na tej mapie myśli zawarte. Te pierwsze nasze spotkania z uczniami, pierwszą lekcję, można oczywiście porozmawiać o tym, że nasz mózg jest fantastycznym narzędziem i on koordynuje wszystko to, co się dzieje, jak my pracujemy i jak my funkcjonujemy. I odnośnie tego pracy, pracy czasu, to mózg tym wszystkim też stara się zarządzać, ale my bardzo często niestety mamy takie podpowiedzi, jedne takie, które podpowiadają, jedne słyszymy głosy, które nam podpowiadają, no może już poczytaj tą lekturę, no może coś zrób, może tutaj skorzystaj z jakichś pomocy naukowych, poucz się, pooglądaj, ale drugi taki głos, e, zdążysz, dasz radę, więc nasi uczniowie też często słyszą takie głosy. Myślę, że my jako nauczyciele też często takie głosy e, słyszymy e, i musimy tym naszym uczniom pomóc właśnie, żeby gdzieś słyszeli te dobre głosy i mieli tą motywację i chęć do nauki. Warto z uczniami wypracować właśnie też czy mapę myśli, czy jakąś taką, pracując bardzo tutaj burzą mózgów, jakieś swoje listy czynności, które uczniowie wykonują każdego dnia. I potem postarajmy się razem z nimi przypisać im odpowiedni czas, ile czasu mogą oni poświęcić na każde te czynności, aby tak naprawdę mieli czas na wszystko, aby nie okazywało się, że nagle na koniec dnia stwierdzili, że na coś tego czasu zabrakło, że tego czasu im zabrakło, a oni tak naprawdę gdzieś nagle patrzą, że ten czas przebiegł im między palcami. Nam też bardzo często tego czasu brakuje i bardzo ważne jest to, żeby nauczyć się organizować między innymi ten swój czas. Jest takie fajne powiedzenie, cytat, że zła wiadomość jest taka, że czas, że czas leci i wszystkim ten nasz czas ucieka bardzo szybko. Dobra wiadomość jest taka, że to my jesteśmy pilotami w tym naszym tutaj czasie, w tym naszym samolocie i to tylko i wyłącznie od nas zależy, co z tym naszym czasem my właśnie zrobimy. Ja moim uczniom na sam początek proponuję też taką krótką zabawę. Twój mózg to twoja firma. O co chodzi? Oczywiście jakbym miała zacząć też e, rozmawiać z moimi uczniami na temat mózgu, to oni od razu, ponieważ jestem biolożką, będą mówili, aha, zaczyna się lekcja biologii. W związku z czym bardzo często im mówię, e, a właściwie za, na początek zadaję im pytanie, czy chcieliby być właścicielami firmy. No i rozmawiamy, jaką, jakim właścicielem firmy by chcieli być. A później przechodzimy do tego, że jeżeli są właścicielami firmy, to tak naprawdę co by chcieli, jak by chcieli, żeby ta ich firma działała, żeby przynosiła zyski, żeby sprawnie działała i funkcjonowała. No i bardzo często uczniowie mówią, że tak naprawdę, jeżeli mieliby mieć jakąś swoją firmę, to zależy im na tym, żeby ta firma odnosiła sukcesy, żeby coraz więcej ta firma zarabiała, żeby coraz lepiej funkcjonowała na rynku, nawet jeżeli jest bardzo duża konkurencja, żeby cały czas ludzie, którzy w tej firmie pracują, byli aktywni, byli kreatywni, żeby wszystko w tej firmie dobrze się działo i toczyło, żeby ta firma wyrabiała się z wszystkim na czas. I kiedy uczniowie podają swoje przykłady, jakby chcieli, żeby ta ich firma dobrze funkcjonowała, wtedy ja mówię im, żeby przełożyli właśnie pracę swojego mózgu i teraz w odniesieniu do tej swojej firmy, że teraz ich firmą, ich najważniejszą inwestycją jest inwestycja w samego siebie, jest inwestycja właśnie w swój mózg. I proponuję im, żeby teraz właśnie skupili się na tym, skoro już wiedzą, jak ta firma ma super pracować, jak chcieliby, żeby pracował ich mózg. I nagle okazuje się, że jest dużo elementów wspólnych, że też zależy, żeby wyrabiali się w czasie, żeby byli aktywni, żeby byli kreatywni, żeby wymyślali ciągle jakieś nowe rozwiązania, żeby układało się wszystko tak, jak sobie życzą i żeby wszystko tak, jak tutaj mamy właśnie na tych takich zębatych kołowrotkach, wszystko dobrze dalej się toczyło. Więc tą pierwszą lekcję naszego przedmiotu możemy właśnie porozmawiać o pracy mózgu i o tym, żeby zachęcić tych naszych uczniów do przemyślenia o tym właśnie, w jaki sposób te in, ten ich mózg ma pracować i żeby na wszystko znajdowali czas. O mózgu mogłabym mówić dużo, nasz czas się kończy. Dziękuję pięknie za tutaj nasze dzisiejsze spotkanie. Myślę, że jeszcze nie raz spotkamy się na jakimś tutaj wystąpieniu odnośnie budowy i pracy mózgu, więc ja polecam się bardzo serdecznie i zapraszam również na wszystkie kursy i szkolenia organizowane przez Progresownię dotyczącą budowy i pracy mózgu.
No i bardzo Ci dziękujemy, Joasiu. Powiemy jeszcze tylko tyle, że jednym z priorytetów Ministerstwa Edukacji i Nauki jest edukacja ekologiczna. Na pewno spotkacie w ofercie Centrum Edukacji i Rozwoju Progresownia szkolenie Joasi właśnie związane z tym, jak edukację ekologiczną realizować na każdym przedmiocie i po prostu jak włączać te elementy edukacji ekologicznej w nasze działania wychowawcze, w nasze działania też jako nauczycieli, niezależnie od tego, czego uczymy. Bardzo Ci, Joasiu, dziękujemy za inspirujące wystąpienie.
Dziękuję ślicznie, mam nadzieję do zobaczenia i jeszcze korzystając z tej okazji, jeszcze chciałam też zaprosić wszystkich nauczycieli do takiego ogólnopolskiego projektu o nazwie EkoSzkoła. Można go również znaleźć na Facebooku. EkoSzkoła to ogólnopolski projekt edukacyjny, ekologiczny, nie tylko dla biologów, nie tylko dla przyrodników, ale również dla nauczycieli każdego poziomu edukacji i każdego jednego przedmiotu, bo tak naprawdę o wszystkich działaniach ekologicznych można uczyć na każdym jednym przedmiocie.
A ja wiem,